Masturbacja nie ma negatywnego wpływu na zdrowie. To zupełnie naturalny i zdrowy przejaw potrzeby seksualnej. Masturbacja to normalna, zdrowa czynność, dzięki której ludzie rozładowują napięcie seksualne i uczą się swojego ciała. Dlatego jeśli się masturbujesz, absolutnie nie powinieneś mieć żadnych wyrzutów sumienia. Badania pokazują, że pięćdziesiąt pięć procent mężczyzn w wieku osiemnaście plus uważa, że masturbacja pozwala lepiej poznać swoje ciało i w większym stopniu cieszyć się seksem. Badania dowodzą, że masturbacja ma pozytywny wpływ na zdrowie, ponieważ wzmacnia układ odpornościowy. Australijscy naukowcy odkryli, że mężczyźni, którzy mają wytrysk więcej niż pięć razy w tygodniu, są trzy razy mniej narażeni na zachorowanie na raka prostaty. W przypadku mężczyzn masturbacja pomaga opanować przedwczesny wytrysk. Masturbację można też potraktować jak trening, dzięki któremu możesz wydłużyć czas stosunku. Podczas masturbacji możesz także poćwiczyć zakładanie prezerwatywy. To niby banalna czynność, ale prezerwatywy mają stronę zewnętrzną i wewnętrzną, co dla początkujących użytkowników może wydawać się skomplikowane. Dlatego lepiej poćwiczyć, żeby podczas stosunku nie mieć z tym problemu. Masturbacja z użyciem lubrykantu to dobry sposób na uniknięcie otarć czy obrzęków penisa. Przy częstej masturbacji może czasowo wystąpić mniej nasienia. To zupełnie normalne i nie musisz się tym martwić. Produkcja plemników trwa całe życie. Masturbacja jest okej, ale w skrajnych przypadkach może mieć negatywny wpływ na życie seksualne. Problem pojawia się, gdy stanie się nawykiem lub uzależnieniem. Obsesyjna masturbacja z wykorzystaniem pornografii niekorzystnie wpływa na relacje w związku lub może nawet spowodować jego rozpad. Ludzie będący w związkach też się masturbują i nie ma w tym nic dziwnego. Masturbacja może być częścią współżycia z drugą osobą. Najważniejsze, żeby robić wszystko w zgodzie ze sobą i partnerem lub partnerką. Masturbacja pozwala na poznanie swojego ciała i odkrycie tego, co ci sprawia przyjemność. Dzięki czemu seks z drugą osobą będzie po prostu fajniejszy.
Masturbacja to naturalna część rozwoju seksualnego każdego człowieka. Nie ma w tym nic złego, a tym bardziej nie ma w tym nic wstydliwego. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, lajkujcie, szerujcie i nie zapominajcie, że możecie nam zadawać na dole w komentarzach pytania.